Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Najlepsze bitwy Ryuka. W dniu dzisiejszym chciałem zaprezentować wam bitewkę na radzieckim ciężkim czołgu siódmego tieru, czyli I S. I S bądź Józef Stalin, jak kto woli, bo ten skrót I S właśnie to oznacza. Ehm, bitewka rozegrana chyba około tygodnia temu. Jak widzicie, losowanie jest całkiem ciekawe, ponieważ e, same głównie siódme tiery, e, no i połowa szóstych tierów, więc całkiem spoko. E, strasznie dużo ciężkich czołgów. E, mapka to oczywiście Erlenberg, e, no i procent szans według X V M, jak widzicie, czterdzieści siedem. E, I cóż, rozpocznijmy sobie oglądanie tej bitewki. Jeszcze powiem tylko tyle, że gram tutaj na dziale sto milimetrów, które ma sto siedemdziesiąt pięć penetracji i dwieście pięćdziesiąt uszkodzeń. E, tak. Mamy tutaj czołg ten właściwie w pełni wyekspiony. Brakuje mi właściwie tylko tutaj do wyekspienia tej topowej sto dwudziestki dwójki, której mimo tego, że ją wyekspię, raczej nie będę instalował, ponieważ dobrze gra mi się na tej setce, yy, słabo gra mi się na, na tej sto dwudziestce dwójce, która no jest takim rozrzutnikiem gnoju, jak już kiedyś o tym mówiłem. Yy, no ale z czołgiem I S polubiłem się w momencie, kiedy już zakupiłem tą setkę i, i gra się naprawdę bardzo przyjemnie. No i w tym momencie macie okazję zobaczyć najlepszą moją bitwę na tym czołgu. E, na Erlenbergu w trybie szturmu. E, pierwsze co postanowiłem zrobić, to wyjechać tutaj na góreczkę, e, postać chwilę, e, uruchomić lornetę, popatrzeć, może coś wyświecę. No ale niestety nic nie wyświetliłem, za to widzę, że tutaj T sto pięćdziesiąt po mojej lewej, a raczej przede mną, ostro ciśnie do przodu. Cóż, jest to gracz według X V M A czerwony z bardzo niskimi statystykami, więc trochę się nie dziwię, że wyrwał tak do przodu. No ale skoro on pojechał, stwierdziłem, że ja też pojadę trochę. No cóż, skoro on nie dostaje, to ja też nie dostaję. Mm, tak, schowałem się za kolejnym domkiem w krzaczku i o dziwo udało mi się chyba coś wyświecić. Mi albo K W dwa, nie wiem. Eee, w każdym razie T sto pięćdziesiąt już ładnie wyrwało za dwieście czterdzieści prawie w tyłeczek. Niestety schował się, więc widzę boczkiem T dwadzieścia dziewięć, w którego nie trafiam, bądź trafiłem w ziemię, e, a celuję w dolną płytę, bo jak wiadomo T dwadzieścia dziewięć ma mocarną wieżę, natomiast kadłub słabiutki. T dwadzieścia dziewięć wyłapał drugi strzał i trzeci strzał, e, za dwieście pięćdziesiąt.
No i w tym momencie pierwszy frag w bitwie i pierwszy mój frag. Ja już mam dziewięćset dwanaście uszkodzeń, e, także ładny wynik całkiem. Tak, teraz poluję tutaj na te, na te T sto pięćdziesiąt. Nie mam pojęcia, jak ten strzał nie wszedł. E, był trochę z biodra w sumie strzelany, ponieważ odwracałem w tym momencie lufę, e, bo wcześniej spoglądałem na te, tego T dwadzieścia dziewięć, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Co prawda taki dobity frag tylko za osiemnaście damage'u, no ale frag się liczy, e, i to jest ważne. Tutaj mamy kolejny T dwadzieścia dziewięć. Niestety jest on dosyć daleko i tutaj taki mały blindzik. W sumie nie wiem nawet, czy to weszło, czy nie weszło. Tu próbowałem jeszcze w silnik zaatakować, e, ale niestety no nie trafiłem. Ale skoro widzę, że T dwadzieścia dziewięć strzela się tutaj z K W osiemdziesiąt pięć i z Tigerem, którego właśnie teraz niszczy, e, no to ja postanawiam jechać do przodu, wyjechać mu na tyłek. No bo skoro tam się, teraz się K W osiemdziesiąt pięć nim zajmuje, e, jeden, drugi, jeszcze T sto pięćdziesiąt chyba tam do niego zajeżdża, no to ja postanawiam od tyłu go zajechać. Dziwna rzecz się tutaj stała, że poszło to gdzieś górą. E, kolejny strzał z biodra, niestety nietrafiony. Teraz już bardziej pocelowane i trafione oczywiście. E, T dwadzieścia dziewięć się nie przebija już dwa razy. Ja za to bez problemu się przebijam, e, i ubijam. Trzeci frag na moim koncie, tysiąc trzysta trzydzieści dwa, e, punktów uszkodzeń już nazbierane. Mm, no i co? Postanowiłem nie cisnąć się dalej w stronę bazy przeciwnika, bo to nie ma sensu żadnego. Skoro widzę, że tutaj po drugiej stronie na linii, e, dwa jeden, e, sporo czołgów przeciwnika. E, no i tłuką tam nasze czołgi, które już K W trzy jest na ogrysku, T czterdzieści trzy jest na ogrysku, e, I S właściwie też jest już na ogrysku, jedynie T dwadzieścia dziewięć ma w miarę dużo, e, H P. No i tutaj, e, postanowiłem, że tak powiem, zajechać ich bardziej od tyłu, wjechać tutaj na ten zameczek. E,
Five minute warning.
tak, pięć minut do końca bitwy zostało. Tutaj K W osiemdziesiąt pięć, nie wiem dlaczego, ale postanowiło się wrócić. E, cóż, będzie to zgubne dla niego, niestety.
Tak, tutaj K W osiemdziesiąt pięć się po raz pierwszy przebija coś mnie. E, ja mu oddaję, on mnie za dwieście dwadzieścia sześć, ja mu za dwieście pięćdziesiąt osiem. E, tutaj sprawdzam do przodu, czy nic mnie nie ubije stamtąd, ale nie. Za to K W osiemdziesiąt pięć odwrócony przodem do mnie dostał, e, w tą mniej skontowaną przednią płytę. Drugi strzał po włazie pięknie wlazło za dwieście czterdzieści cztery, już mam dwa tysiące siedemdziesiąt jeden, y, uszkodzeń. I w tym momencie czwarty frag, y, wpada na konto. Nie wiem, jak to weszło w ogóle, skoro ten K W osiemdziesiąt pięć, który tutaj stoi obok mnie, mnie popchnął. E, dobicie, dobicie Pantery M dziesięć, piąty frag, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt osiem uszkodzeń. Em, no i jedziemy dalej, nie zatrzymujemy się, jedziemy dalej. Mm, tutaj ta flanka, tak jak mówiłem, no niemal padła, w ogóle dużo naszych czołgów padło. E, tutaj już w ferworze walki jeszcze napisałem, żeby jeszcze jeden został dla mnie. Miałem nadzieję na zrobienie tutaj misji, skoro widziałem, że te czołgi tutaj są na takich ogryzkach. E, miałem nadzieję, że uda mi się zrobić misję na... Tutaj miałem misję na taranowanie, zniszczenie poprzez taran. No i miałem nadzieję, że tego Isa uda mi się dorwać, y, poprzez taran. I jak widzicie, z biodra strzeliłem, ale niestety, niestety <laughs> weszło w gąski i nie przebiłem tego Isa. E, tak, zostało mu dwieście dwadzieścia, e, życia, znaczy, przepraszam, zostało mu sto trzydzieści.
Three minutes left.
E, no i został wykończony w tym momencie Isior. E, I tak, to by był koniec tej bitwy. E, widocznych uszkodzeń dwa tysiące sześćset siedem, sześć fragów. No i wisienka na torcie. E, przejdźmy do podsumowania wyników tej bitwy. Jeszcze tylko powiem, że W N osiem moje w tej bitwie wyniosło cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt dziewięć, jeżeli dobrze widzę. E, no i przejdźmy do podsumowania wyników bitwy. No i witam Was w podsumowaniu, e, wyników bitwy. Jak widzicie, bitwa oczywiście zakończyła się naszym zwycięstwem. Wszystkie pojazdy wroga zostały zniszczone. E, no i nagrody, co tutaj mi wpadło. Masterka, masterka oczywiście, mastereczka wpadła. E, piękna złota mastereczka, z której bardzo, ale to bardzo się cieszę. No i oczywiście specjalista za, za sześć fragów. Em, no i jak widzicie, każdy czołg, który napotkałem, który, który dostał ode mnie strzał, został przeze mnie zniszczony.
Em, trzydzieści pięć tysięcy zarobione, dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt mm, expa, z tym, że jest to expa razy dwa. Przejdźmy dalej. Słuchajcie, dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt dwa punkty obrażeń, czyli strzał, który, e, w ciemno strzelałem w T dwadzieścia dziewięć, jednak wszedł, e, ponieważ jak pamiętacie pewnie dwa tysiące sześćset ponad było, mm, po oddaniu ostatniego strzału w I S A, e, no a tutaj jest dwa tysiące osiemset, więc ten strzał w ciemno w T dwadzieścia dziewięć oczywiście wszedł. sześć fragów, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt, e, punktów doświadczenia, mm, pojedynczego, e, i muszę powiedzieć, że jestem zaskoczony, ponieważ, e, to nie jest rekord. O ile rekord damage'u dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt dwa to jest nowy rekord na tym czołgu mój, o tyle, mm, punktów doświadczenia zdobyłem już kiedyś więcej, a mimo wszystko masterka wpadła dopiero teraz. Em, no cóż, nie będę wybrzydzać, tak? Jest mastereczka, bardzo się z tego cieszę. E, no jak widzicie, T dwadzieścia dziewięć z naszej drużyny również dużo zrobił, niestety zginął. Em, no i w ogóle nasza drużyna całkiem dobrze zagrała. Przeciwna drużyna też, muszę przyznać, że całkiem dobrze zagrała. Em, no ale niestety nie udało im się wygrać. No i spójrzmy dalej, oddane strzały dwadzieścia jeden, siedemnaście trafień, e, piętnaście z penetracją, więc całkiem wysoki wskaźnik, wydaje mi się, trafień, e, no i penetracji. Em, z dystansu większego niż trzysta metrów tysiąc dwieście prawie. E, ja otrzymałem siedem trafień, tylko trzy zdołały przebić mój pancerz. dziewięćset siedemdziesiąt punktów uszkodzeń zostało zablokowanych przez pancerz. E, <laughs> no i z uszkodzenia zadane z moją pomocą trzysta czterdzieści siedem, także całkiem <laughs> nieźle chyba jak na czołg ciężki. Wiadomo, są lepsze wyniki, no ale to są tylko najlepsze bitwy Ryuka, a nie epickie bitwy nie wiadomo kogo. E, no i tak, zarobione trzydzieści pięć tysięcy kredytów, e, na czysto wyszło to dwadzieścia pięć tysięcy, ponieważ pięć tysięcy naprawa i pięć tysięcy, em, uzupełniania amunicji. No i muszę przyznać, że wolę grać na tej setce, ponieważ ta setka ma tańsze pociski od sto dwudziestki dwójki, szybciej ładuje, penetracja jest ta sama, e, a większa celność, więc zdecydowanie wolę grać celniejszym działem z tańszymi pest-, pestkami niż, e, z czymś, co ma słabą celność i po prostu drogie pestki, tak? Więc wolę czymś takim grać i już. E, expa, tak jak mówiłem, dwa tysiące, boże, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt pojedynczego, dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt po, em, nagrodzie za pierwsze zwycięstwo dnia. No i tak, taka to by była bitwa, moi drodzy. Mastereczka, z której bardzo, ale to bardzo się cieszę. Mimo że jak widzicie nawet załogi nie mam na sto procent w tym czołgu, ponieważ po zakupie I S A nie przerzuciłem załogi stuprocentowej z K W osiemdziesiąt pięć, tylko postanowiłem zrobić sobie tutaj nową załogę, ponieważ e, załogę na K W osiemdziesiąt pięć używam do, mm, do grania w, w twierdzach, więc zdecydowanie wolę sobie tutaj na nowo wyekspić załogę. Robiłem ją od siedemdziesięciu pięciu procent, już jest dziewięćdziesiąt osiem procent, więc jest całkiem w porządku. E, tak, moi drodzy, taka to by była bitwa. Słuchajcie, mam taką dla was propozycję, jeżeli macie jakieś fajne powtórki, e, a chcielibyście je pokazać światu, nie macie, nie wiem, komu je ich wysłać, na przykład, nie wiem, jest ta bitwa za słaba, aby pokazał ją Faja, nie wiem, Hallak, mister Omen, czy ktokolwiek, kto pokazuje takie powtóreczki. Śmiało możecie spróbować wysłać ją do mnie, spróbować, możecie wysłać ją do mnie, a ja postaram się nagrać taką bitwę i wrzucić w jakiejś nowej serii, której będę prezentować nie swoje najlepsze bitwy, a wasze najlepsze bitwy. No i tak, maila, na jakiego możecie wysyłać, to y, macie podanego, w, jeżeli wejdziecie na mój profil na YouTubie. Możecie też wysyłać takie powtórki y, na Facebooku bądź w prywatnej wiadomości na YouTubie. E, tylko prosiłbym, abyście wrzucali te powtórki od razu na wot Replays, żebym ja stamtąd mógł sobie pobrać taką powtórkę, żebym widział od razu, jaki jest wynik i tak dalej, i tak dalej. E, dobra, nie przedłużając tego odcinka, to by było na tyle. Mam nadzieję, że bitwa wam się podobała. Nie zapomnijcie jej ocenić i skomentować. No i nie zapomnijcie o mojej propozycji. E, a tymczasem trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Na razie, cześć!